W jednym z wywiadów prezes PSG powiedział, że Mbappe jest wart więcej niż miliard euro, a gdyby nawet ktoś zaproponował mu za niego takie pieniądze, to i tak by go nie sprzedał. Dzisiaj 60 faktów i ciekawostek o Mbappe. Jego pełne imię to Kylian Sami Mbappe Luto. Urodził się 20 grudnia 1998 roku w Paryżu. Mbappe jest z pochodzenia Kameruńczykiem, pochodzi z Afryki. Występuje jako napastnik w Paris Saint-Germain, jak i został powołany do reprezentacji Francji. Mbappe powiedział, że odda wszystkie pieniądze zarobione w reprezentacji Francji na mundialu w 2018 roku na cele charytatywne, a dokładniej niepełnosprawnym dzieciom. Uważa, że w drużynie narodowej nie gra się dla pieniędzy. Nawet prezydent Francji poprosił go, by został grać we francuskim klubie. Od 2016 roku do czerwca 2018 roku był kontuzjowany 5 razy, łącznie 70 dni. Najdłużej 35 dni dochodził do siebie po urazie głowy w sezonie 2016-2017. Gdyby nie piłka nożna, Mbappe pewnie zostałby tenisistą. Od najmłodszych lat uwielbiał właśnie ten sport. Mając 14 lat został zaproszony na testy do Chelsea. Jego waga to około 73 kg. Zawodnik dba o jej utrzymanie, przestrzegając ścisłej diety. Pilnuje systematyczności w przyjmowaniu posiłków, których spożywa 6 każdego dnia. Jego śniadanie zwykle składa się z miski płatków owsianych, 2 jajek oraz łyżeczki masła migdałowego. Na drugie śniadanie piłkarz sięga po proteinowy batonik. Zawodnik bywa również oskarżany o zbyt indywidualną grę zamiast kierowania się dobrem drużyny. Choć na Mistrzostwach Świata w 2022 roku nikt z kolegów go za to nie obwiniał, bo to w zasadzie on zapewnił drużynie to, że pozostali oni na dłużej w finale mistrzostw. Początkowo sam prowadził swojego Instagrama. Jego ojciec pochodzi z Kamerunu, był jego agentem, jak i trenerem piłki nożnej. Jego matka natomiast pochodzi z Algierii, jest byłą piłkarką ręczną. Mbappe ma dwóch braci, z czego jeden jest adoptowany i właśnie ten jest również zawodowym piłkarzem. Początkowo występował w AS Monaco, gdzie prawdziwą karierę zaczął 2 grudnia 2015 roku, dokładniej w 88 minucie meczu z jedną z francuskich drużyn, ponieważ właśnie wtedy wyszedł pierwszy raz na boisko. Wcześniej jako junior kopał piłkę w latach 2010-2013 w AS Bondy, klubie prowadzonym przez jego ojca. Swoją przygodę z piłką nożną zaczął w wieku 5 lat. Trenerzy mówili o nim, że był inny niż jego rówieśnicy, znacznie odstawał od nich poziomem. Jego ulubionym kolorem jest kolor czerwony. W latach 2011-2013 szkolił się w Clairefontaine, czyli we francuskiej akademii piłkarskiej uchodzącej za jedną z najlepszych na świecie.
W wieku 11 lat grywał sporo meczy ze swoimi rówieśnikami z takich szkółek jak szkółka Manchesteru, Bayernu czy Liverpoolu. W dniu 6 marca 2016 roku Mbappe podpisał swoją pierwszą profesjonalną trzyletnią umowę wiążącą go z Monaco do czerwca 2019 roku. Jest najmłodszym debiutantem w historii tego klubu, bijąc rekord ustawiony przez piłkarza o imieniu Thierry Henry. Rocznie zarabia ponad 500 milionów złotych za swoją grę i akcje sponsorskie. Aby zatrzymać gwiazdora w Paryżu, właśnie PSG zapłaciło mu 630 milionów euro. To rekord i dowód na to, jakie stawki proponuje dzisiejszy futbol. Za tą kwotę można kupić wszystkie kluby PKO Ekstraklasy i Fortuna pierwszej ligi. Francuska Federacja Piłkarska została ukarana grzywną przez Międzynarodową Federację Związków Piłkarskich za odmowę udzielenia wywiadu przez napastnika reprezentacji Francji Kyliana Mbappe po meczu Francja-Polska. Na Mistrzostwach Świata w 2022 roku francuski napastnik Paris Saint-Germain, 23-letni Mbappe, dwukrotnie został uznany za zawodnika meczu. Zawodnik za każdym razem odmówił udzielenia obowiązkowego wywiadu po odebraniu nagrody. Powodem odmówienia wywiadu był fakt, iż sponsorem nagrody dla MPV Match był na mundialu w 2022 roku w Katarze amerykański potentat, firma piwowarska Budweiser, a Kylian jest przeciwny reklamowaniu marki napoju alkoholowego i wtedy grzywna wyniosła 10 tysięcy euro. Niecałe 2 miesiące po wejściu pierwszy raz na boisko w barwach Monaco 20 lutego 2016 roku zdobył swoją pierwszą bramkę dla klubu, bijąc kolejny rekord należący do tej pory do Thierry'ego, stając się najmłodszym strzelcem gola w historii Monaco. Idolem Mbappe był za dziecka Cristiano Ronaldo. 25 marca 2017 roku w wygranym 3-1 meczu z Luksemburgiem zadebiutował w reprezentacji Francji. Pod koniec 17 został wypożyczony z AS Monaco do PSG, potem został kupiony za 180 milionów euro. Mbappe stał się drugim najdroższym transferem w historii futbolu, zaraz po Neymarze, który również gra w PSG. Mbappe dysponuje niesamowitą szybkością, z czego zasłynął dokładnie w meczu z Argentyną, gdzie Mbappe strzelił 2 gole i wywalczył on rzut karny po przebiegnięciu ponad 80 metrów boiska z prędkością około 38 km na godzinę. Strzelając gola przeciwko Peru na Mistrzostwach Świata w 2018 roku, został najmłodszym strzelcem francuskim na Mistrzostwach Świata w wieku 19 lat. Prowadzi on fundację pomagającą w edukacji biednych dzieci. 350 tysięcy euro premii z rosyjskiego mundialu przekazał na pomoc dla potrzebujących. Odwiedził on oddział onkologiczny jednego z paryskich szpitali, żeby tam podnieść na duchu chorych na raka. Lubi grać w FIFA i NBA 2K. W obie gry jest całkiem niezły. Na jednej z rozgrywek trafił w głowę siedzącego na trybunach kibica Les Bleus. Łysy fan z grymasem bólu osunął się na ziemię. Mbappe przeskoczył przez bandę i pobiegł pod sektor, w którym znajdował się poszkodowany. Uwielbia nosić buty sneakersy.
Nike Vapors były pierwszymi butami piłkarskimi, które nosił. Powiedział, że były tak porządne, że niektórzy koledzy z drużyny nawet pytali, czy mogą je pożyczyć na pierwszą połowę meczu. Zawsze odmawiał. W wieku 18 lat zdobył hat-tricka w Ligue 1, robiąc to po raz pierwszy, gdzie ostatni hat-trick został zdobyty w 2005 roku. Jego rekordów, będąc tak młodą osobą, można wymieniać bez liku. Na przykład jest najmłodszym graczem w ciągu ostatnich 30 lat, gdzie strzelił bramkę w Ligue 1, najmłodszy gracz, który strzelił z połowy boiska, drugi najmłodszy strzelec UEFA i tak dalej, ale to już zostawmy. Ma on podpisaną umowę sponsorską z Nike. Firma Nike nawet wydała specjalne spersonalizowane buty nazwane Kylian Mbappé Nike Hypervenom 3. Obecnie jego wartość rynkowa oscyluje w granicach między 180 a 280 milionów euro. Mbappé pochodzi z Bondy, miasta położonego około 11 km na północny wschód od Paryża. W swoim mieście rodzinnym ma olbrzymie wsparcie. Zawsze gdy przyjeżdża, urządzane jest przyjęcie powitalne. Łącznie po przedostatnich mistrzostwach świata przekazał 400 tysięcy euro na cele charytatywne. W 2017 roku zagrał mecz z niepełnosprawnymi i potrzebującymi dziećmi. Magazyn Time umieścił go na swojej liście 25 najbardziej wpływowych nastolatków na świecie w 2018 roku. Mbappé jest właścicielem mieszkania, które ma 600 m2 z widokiem na wieżę Eiffla. Przez długi czas wszystko wskazywało na to, że Francuz trafi do Realu Madryt i to nie dlatego, że królewscy oferowali za niego wielkie pieniądze, ale też ze względu na to, że Mbappé kibicował im od dziecka. Jak wspomina, wolał wybrać PSG, ponieważ to zespół z jego rodzinnego miasta. Nie mógł na tą chwilę wybrać oferty z innego kraju, ponieważ najzwyczajniej tego nie chciał. Mbappé ma 178 cm wzrostu i waży 73 kg. Był nazwany najbardziej utalentowanym napastnikiem świata poniżej 20 roku życia. Mówi się, że Mbappé jest szybszy niż najszybszy człowiek świata, czyli Usain Bolt. Nie jest to jednak prawda. Mbappé mógłby grać w reprezentacji Algierii albo Kamerunu, ponieważ też ma takie obywatelstwa. Mbappé znalazł się na okładce gry FIFA po raz pierwszy w 2021 roku. Mówił, że to spełnienie jego marzeń. Sam Pele wypowiedział się o Mbappé tak, że jeżeli w takim tempie Mbappé będzie bił rekordy, sam będzie musiał ponownie włożyć buty, bo go przegoni. Pele jednak niestety odszedł z tego świata. Jeżeli chcielibyście usłyszeć o nim fakty za jego życia i nieznane ciekawostki, dajcie znać, być może zrobię taki odcinek. A tymczasem o Kylianie Mbappé to już by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć.